Lakini utamwambia nini?
Co jej powiesz? Musi wiedzieć.
Unajua anafaa kujua. Kile tu anafaa kujua saa hii ni anafaa kukua nyumbani.
Musi tylko wiedzieć, że ma być w domu.
Sawa?
Rozumiesz? Jak myślisz, gdzie zostały jej włosy? Trzeba ją wziąć do czarownika. Przebiłeś piłkę, idioto. Potrzebuję twoich supermocy.
Manze, nahitaji power zako.
Jo jest wyjątkowa.
John ni special.
To mała superbohaterka.
She's a little superhero.
To mała dziewczynka.
She's a little girl.
Zróbmy coś dla niej.
Naona tumfanye kitu.
Zasada numer jeden.
Rule number one, usiambie mama.
Ani słowa mamie. Zrób coś.
Joe, do something.
Stój! Oddaj plecak mojej siostry.
Rudisha bag ya sistangu.
Co złego w odrobinie udawania?
There's no harm in a little pretending. Mbona hutaki kumwambia ukweli?
Powinnaś powiedzieć jej prawdę. Kto jest jej matką?
Mamake nani? Ni wewe?
Ty?
What is your mission?
Jaką masz misję?
To save them all so I can finally fly.
Ocalić wszystkich, by móc latać.